Elo ziomki! Wybaczcie, ale jestem jeszcze trochę przeziębiona, więc stąd mój głos. E, dzisiaj mamy nowego przyjaciela w naszej posypanej rodzince. Tak jak Wam mówiliśmy, e, mamy możliwość wypożyczenia, e, przetestowania sprzętu. Także właśnie przyszliśmy do sklepu, odebraliśmy ten oto aparacik, obiektyw i mamy jeszcze jeden obiektyw. E, Paweł ma w plecaku wszystko zapakowane, także na pewno Wam pokażę. Także idziemy sprawdzać, jak działa, idziemy na pewno porobić trochę zdjęć. Bardzo się cieszymy, że mamy możliwość w ogóle przetestowania, bo ten aparat jest naprawdę mm, super nowy, bo wyszedł jakieś, nie wiem, pięć albo sześć miesięcy temu, także super. Uciekamy działać.
Idziemy właśnie przez ten most, który ostatnio w zdjęciach wam się tak spodobał. I są te budynki, które mają przypominać kod kreskowy. Muszę zejść, bo jakiś dzieciaczek mnie rozdepcze. Tak, pogoda zapowiada się trochę burzowo. Możliwe, że będzie coś padało niedługo. Ale my się nie boimy, bo i Olympusik, tam który Sylwia niesie, i tutaj Lumix, którego ja tutaj dzierżę, w tym właśnie yy, nagrywam. Są wodoodporne, więc jakby jakiś deszczyk padał, to nie ma żadnego problemu. Lecimy więc dalej. Sylwia tutaj dzisiaj nadzoruje nagrywanie vloga. Ja postaram się dzisiaj być bardziej operatorem niż mówcą, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie.
<laughs> Z tym głosem to na pewno poprowadzę dzisiejszego vloga. Tak, zimno jest, tak jak widać. Zmarzluszek, niestety.
Tak, Sylwia jak mały dzieciaczek zawsze musi mieć jedną warstwę odzieży więcej ode mnie. Prawda?
<laughs> Tak, tak to zazwyczaj wygląda u nas.
Godziny szczytu, a Sylwia jeszcze namówiła na wskoczenie do Nille. Będziemy znowu szukali jakichś fajnych gadżetów tanich do domku, żeby dalej dekorować. Dekorowanie nie ma końca. Co dobrego dzisiaj?
Nie wiem, jakaś dynka na pewno.
Przeglądamy.
Taka, taka czuję się prostym aparatem.
Dynka.
<laughs> Taki vloger ze mnie dzisiaj, słuchajcie, taki sprzęcior noszę. Zobaczymy, chciałam coś jesiennego do domu, żeby wprowadzić jesienny klimacik. Zobaczymy, co uda nam się znaleźć.
Nic się nie udało <laughs> wybrać. Było dużo rzeczy, ale takich wszystko halloweenowe. A ja chciałam zwykłą po prostu dynię albo kilka dyń, żeby postawić na komodzie, ale niestety nie mają, więc jedziemy w drugie miejsce i zobaczymy tam.
Czekamy na nasze metro. To są opóźnienia. Przeważnie staramy się nie narzekać na metro, komunikację, ale dzisiaj, żeby na Majorstuen dojechać, się trzeba namordować, bo są jakieś problemy z metro. Idziemy, tam już Sylwia poszła walczyć o miejsce, bo wagony są poskracane. Składy całe metro. Wyskoczyliśmy już na zewnątrz, jak widzicie czapka, czyli znak, że jest zimno, słońce tylko zaszło i niestety jesień, idzie jesień, niedługo zima. Co tam, Sylwia, kupiłaś dobrego?
Świeczuszki trzy.
Świeczuszki trzy, jakaś tacka, tak? I jeszcze udało nam się trzasnąć e, sushi, więc będziemy dzisiaj na obiadek mieli sushi, jak wrócimy do domu. E, gotować nie trzeba, jedzonko mamy gotowe. E, wzięliśmy jednak na wynos, no bo nie chcieliśmy siedzieć w lokalu, wolimy pojechać do domu, bo oczywiście Paweł musi się pobawić sprzętem, a w domu zabawa sprzętem będzie najlepsza. Chyba, Sylwia, pokażesz później, nie? Jakieś te świeczuszki, bo ty lubisz takie gadżeciki pokazać, więc yy, oczekujcie, niedługo się tutaj pojawi coś na ekranie. A teraz czas opędzlować sushi.
Pojedzone, więc od razu uśmiech na twarzy się pojawia. Powiem Wam szczerze, że mieliśmy Wam polecić, jeżeli będzie dobre i w sumie było dobre, ale stosunkowo do ceny, jaką zapłaciliśmy, to powiem Wam, że tak Bidnie, no nie?
Tak.
Bidnie. Powiem Wam, że było tam szesnaście kawałków, już Wam nie pokazywaliśmy, ale ogólnie były bardzo małe i powiem Wam szczerze, że w innych miejscach ym, no, za taką cenę o wiele więcej dostaniecie. Więc może następnym razem, jak gdzieś tam pójdziemy, zamówimy to i, i będzie wszystko spoko, to Wam polecimy, bo e, często nas w sumie też pytacie, czy jakieś tam restauracje, czy coś polecamy. Także zobaczymy. E, my, tak jak widzicie po moim szalu na szyi, e, uciekamy robić zdjęcia. Trochę zdjęć porobiliśmy, jak wracaliśmy do domu, ale z racji tego, że byliśmy obładowani właśnie plecakiem ze sprzętem, e, który Paweł wziął, żeby pochować tam wszystko to, co uda nam się dzisiaj po prostu ze sklepu wypożyczyć i, i mieliśmy tam jakieś zakupy, więc te robienie <laughs> zdjęć em, było trochę utrudnione, więc stwierdziliśmy, że właśnie przyjdziemy, zjemy, posiedzimy chwilę, wypijemy kawę i idziemy teraz jeszcze raz gdzieś tutaj znaleźć jakieś fajne miejsca. A z racji tego, że jesień w pełni, wszędzie są piękne kolory liści, trawy, to myślę, że nie będziemy musieli daleko szukać. Wydaje mi się chyba, że Paweł już ma jakieś tam upatrzone miejsca, nie? Masz jakieś miejsca?
Oczywiście.
Oczywiście. On nam z tyłu się zbiera z tymi obiektywami i, i kurtką. Uff, no dobra, to uciekamy. Ehm, czy zabieramy ich ze sobą? Czy żeby nie marzli, to ich zostawiamy?
Nie, jak wrócimy, a wszystkie takie super, y, mega zdjęcia, jakie zrobimy, foteczki, to zobaczycie y, na Instagramie, na Facebooku, więc serdecznie Was zapraszamy.
Foty.
W momencie, jak będziecie widzieli już tego vloga, to te zdjęcia będą się w międzyczasie pojawiały na tych dwóch właśnie portalach.
Tak. Mhm.
Dzisiaj użyjemy takiej lufy i takiej troszkę mniejszej, jak mamy tam w Olympusie założonej, więc y, na pewno zdjęcia wyjdą mega, bo są to już obiektywy z najwyższej półki.
Tak, także idziemy działać, jak wrócimy, to poopowiadamy jeszcze o naszych wrażeniach z użytkowania sprzętu i pokażę Wam też, co tam w tym Nille kupiłam, bo tak jak Paweł mówił, parę rzeczy mi się udało wyrwać. Zakończyliśmy już włóczykijowanie na dzisiaj. Porobiliśmy zdjęcia, tak jak Wam mówiliśmy przed wyjściem. Wróciliśmy, ja już z herbatką pod kocykiem, czyli jesień w pełni. Miałam Wam pokazać, co kupiliśmy, w sumie co ja tam wybrałam, także tutaj możecie sobie zobaczyć. Kupiłam trzy takie świeczki. Jedna jest w innym miejscu, ale ogólnie kupiłam trzy. Jedna kosztowała dziesięć koron i ta podkładka, która jest pod świeczki, też to jest dzisiejszy zakup. E, ogólnie właśnie w tym sklepie Nille jest sporo promocji, także możecie zerknąć. I E, druga sprawa, którą mieliśmy Wam pokazać już jakiś czas temu, o której Paweł mówił, to to, że przerobiliśmy nasz stary tablet, który się odnalazł podczas przeprowadzki, na ramkę na zdjęcia. I myślimy, że jest to w sumie fajny pomysł, żebyście też mogli sobie coś takiego może y, zrobić, y, podziałać, pomyśleć, czy może taki gadżet y, Wam się przyda i będzie fajnie wyglądał. Także stoi też y, na komodzie, bardzo ładnie wygląda, umila nam. No, także takie zmiany małe w mieszkaniu. Nazbierałam też liści pięknych, jesiennych, kolorowych i powkładałam je troszeczkę w wazony, także mamy naprawdę jesiennie, a teraz Wy uciekacie do Pawła, Paweł Was przejmuje i jeszcze na zakończenie powiem Wam kilka słów.
Więc tak jak Wam Sylwia obiecała, jestem ja. Miałem Wam opowiedzieć <clears throat> o sprzęcie, który odebraliśmy ze sklepu fotograficznego. I zaczniemy może od body. Jest to body Olympus O M D E M jeden X. Jest to model z podwójnym procesorem obrazu. Naprawdę <clears throat> bardzo fajna zabawka. Mamy tutaj podwójny grip, na pewno docenią to osoby, które robią bardzo dużo fotografii. Obracany ekran, czyli do vlogowania też sprzęt praktycznie idealny, gdyby nie jego waga, bo jest to praktycznie dziewięćset dziewięćdziesiąt gram bez obiektywu. Sensor jest takiej samej wielkości jak w naszym G H pięć. Mogę Wam tutaj pokazać. Jest to nieduża rzecz. Sensor jest bardzo mały w porównaniu do wielkości body. Oczywiście musiałem swojego koreczka do zamknięcia użyć, bo ze sklepu dostaliśmy z dwoma obiektywami sprzęt. To jest obiektyw M.ZUIKO z ogniskową czterdzieści pięć milimetrów i światłem jeden dwa. Najwyższa seria obiektywów Olympusa. Z tym, co jest bardzo fajne w tych obiektywach, to jest pierścień, że możemy szybkim sprzęgłem przełączyć się na manualne ostrzenie. Soczewka bardzo duża, bardzo jasna, jeden dwa to jest bardzo jasne szkło. Oglądajcie na Instagramie, na pewno będą z tego szkła perfekcyjne fotografie wychodziły, bo to czterdzieści pięć to fajna portretówka. Wielkościowo jest tylko ciut większy od naszego dwanaście trzydzieści pięć ze światłem dwa i osiem, jeden dwa, dwa i osiem przepaść, jeżeli chodzi o światło siłę. I kolejny obiektyw, tu już widać, że bardzo mocno używany, ale cały czas sprawny. Jest to czterdzieści do stu pięćdziesięciu ze światłem dwa osiem. Także z tym samym systemem sprzęgła. To co w M.ZUIKO jest po prostu kozakiem.
Obiektyw ma wewnętrzne ogniskowanie, czyli w momencie jak schodzimy z czterdziestu milimetrów na sto pięćdziesiąt, obiektyw pozostaje w tej samej, w tej samej długości, soczewki po prostu przesuwają się w środku. Jest to całkiem inaczej niż na przykład w dwanaście trzydzieści pięć, gdzie obiektyw się wydłuża po prostu w momencie zoomowania. Fajne szkła, fajne obiektywy od M.ZUIKO, są wodoszczelne, wodoodporne. Nie będziemy próbowali raczej pracy w deszczu, bo nie jest to póki co nasz sprzęt, ale foteczki wychodzą fajnie i naprawdę ze stu pięćdziesięciu milimetrów daje nam to ogniskową na systemie mikro cztery trzecie razy dwa, czyli trzysta. Z trzystu już możemy fajnie ptaszki z drzew ściągać albo kogoś gdzieś tam w krzakach, tak? Tak jak dzisiaj w nocy próbowałem gdzieś tam <clears throat> Sylwię dogonić gdzieś w parku. <clears throat> O, mnie też zatyka, chyba będzie powrót do choroby. Mogę wam pokazać mniej więcej, jak wygląda taki sprzęt, taka lufa. To już będzie, myślę, z dwa kilogramy. Taki sprzęcik. O. I z czymś takim można śmigać, focić. Naprawdę sprzęt jest kozak. W momencie jak ustawimy mu szybką serię, zaprezentuję wam, jak to działa. Tutaj mamy sześćdziesiąt rawów na sekundę. Kto się interesuje fotografią, to wie, że format RAW to już są takie zdjęcia bardzo rozbudowane, z dużą pojemnością, z dużą wagą i ten sprzęcik może cykać sześćdziesiąt rawów na sekundę z ustawionym już wcześniej autofokusem, czyli na dany punkt, a jeżeli ma być śledzony autofokus, to jak dobrze pamiętam, jest to osiemnaście zdjęć na sekundę. Tu mamy jakiś wolny tryb ustawiony. Postaram się przestawić, bo... A, manualny fokus, ok. Paweł się zakręcił. To jest właśnie ta prędkość tego sprzętu. Tego sprzętu używają fotografowie sportowi, używają osoby, które wyjeżdżają gdzieś na jakieś yy, wycieczki, powiedzmy, krajoznawcze do krajów afrykańskich, fotografują jakieś żyrafy i tak dalej, zwierzątka jakieś szybkie, bystre. Jest to sprzęt yy, naprawdę w biegu, jak dzisiaj próbowałem Sylwię złapać, to na pięćdziesiąt zdjęć myślę, że może pięć, może dziesięć było nieostrych, to trzeba jeszcze wszystko sprawdzić na komputerze, bo właśnie przeglądam te zdjęcia, mamy tego dzisiaj bardzo dużo, nie było nas tylko trzydzieści minut, a powychodziły naprawdę naszym zdaniem fajne zdjęcia, bo nie jesteśmy fotografami, nie znamy się yy, tak bardzo na fotografii, jak może na filmowaniu, więc serdecznie jeszcze raz zapraszam Was i na Facebooka, i na Instagrama.
Pozostaje mi się już tylko z Wami pożegnać. Dziękujemy Wam, że dotrwaliście do tego momentu. Dziękuję Wam w imieniu swoim, w imieniu Sylwii. Udanego dnia, udanej nocy, w zależności od pory, kiedy nas oglądacie. Hejka!